Jeżeli nie macie planów na weekend, to możecie trochę czasu spędzić w trybie automat do gier wyrównanie. Jak zwykle w automacie do gier zobaczycie niby zwykłe bitwy losowe, ale z pewnym twistem, bo zasady, które na nich obowiązują, czasem bywają totalnie odjechane i inne od tego, co możemy zobaczyć na normalnych bitwach losowych. Tym razem czołgi niskiego tieru zostały potężnie zbufowane, dostały po kilka tysięcy punktów wytrzymałości, niesamowitą penetrację i uszkodzenia, tak żeby ich zdolności wyrównać z czołgami wyższych tierów. No i trzeba przyznać, że wygląda to całkiem zabawnie, kiedy na przykład pierwszy albo drugi tier opierdziela całego Mausa. Ale oczywiście oprócz samej zabawy możecie zdobyć dodatkowo nagrody za wykonywanie pewnych misji. Do wygrania są kredyty, rezerwy osobiste, wolne doświadczenie, obligacje, części, punkty Battle Passa, no i dodatkowo jeszcze losowa nagroda, z której mogą wypaść również te, które wymieniłem, albo na przykład dni konta premium. Po wykonaniu wszystkich misji i zdobyciu wszystkich nagród gwarantowanych w tym trybie, możecie później cały czas grać i zdobywać kolejne nagrody, które już wypadają losowo. Tryb będzie dostępny w ten weekend, czyli od trzynastego do piętnastego czerwca i później kolejny weekend od dwudziestego do dwudziestego drugiego czerwca. A jeśli mogę wam coś doradzić, to ja wam doradzę bardzo fajny czołg, który moim zdaniem świetnie spisuje się na tym trybie. A jest to T siedem Combat Car, który myślę, że większość z was powinna posiadać w swoim garażu. A dlaczego ten czołg jest taki fajny? No przede wszystkim zobaczcie, ten czołg posiada trzy tysiące punktów wytrzymałości. No bo tak jak mówiłem, został bardzo poważnie zbafowany, bo jest tylko i wyłącznie drugim tierem. Dodatkowo ma tutaj pociski, które zadają dwadzieścia sześć i cztery dziesiąte uszkodzeń na strzał średnio i ma sto dwadzieścia milimetrów penetracji prawie. Czy to jest dużo? No, biorąc pod uwagę to, że macie magazynek, który wystrzeliwuje, szczerze nie wiem ile pocisków, nie zabijajcie mnie za to, ale jesteście w stanie zrobić spokojnie tysiąc uszkodzeń na taki magazynek. Zobaczcie, wyjechał tutaj sobie jakiś francuski kołowiec i zaczynamy go po prostu masakrować w tym momencie i już mamy zrobione tysiąc uszkodzeń. Teraz chwila przeładowania. Tutaj inni, że tak powiem, zawodnicy się nim zajmują, ja sobie przeładowuję i tak się właśnie skupię damage na tym czołgu. Grałem kilkoma różnymi, oczywiście dużo różnych, różnych fajnych magazynków z tego tieru jest śmiesznych, na przykład czołg też jest bardzo zabawny, bo ma bodajże siedem tysięcy, czy nawet ponad siedem tysięcy punktów wytrzymałości. Generalnie im niższy tier, tym zabawa lepsza moim zdaniem. Dziesiątymi, dziewiątymi, ósmymi tierami gra się tak średnio, bym powiedział, bo one nie są dużo zbuffowane. Dziesiątki właściwie chyba w ogóle nie są zbuffowane, tylko są takie jak były. Natomiast te niskie tiery są naprawdę bardzo zabawne, kiedy wyjeżdżacie takim T siedem Combat Carem i prujecie taką B Z sto siedemdziesiąt sześć. Ktoś wziął sobie B Z po to, żeby robić jeden strzał za osiemset co, co tam, nie wiem, co, co dwadzieścia sekund, a tutaj wyjeżdżacie T siedem Combat Carem, macie trzy tysiące punktów wytrzymałości, macie niesamowity magazynek, dużo damage'u i po prostu masa frajdy. Tryb jest oczywiście taki rozrywkowy, tutaj nie ma za bardzo co się, co się bawić w jakieś skomplikowane taktyki. Chodzi o to, żeby pojeździć, postrzelać, powygłupiać się, wymyślić coś śmiesznego, coś coś zabawnego, na przykład takiego C D C K za tysiąc sto pięćdziesiąt dziewięć obić. I do, jeżeli do tego tak będziecie podchodzili, to myślę, że będziecie zadowoleni, a tak jak mówiłem, można za to zdobyć całkiem fajne nagrody, więc warto sobie, warto sobie ten tryb odpalić moim, moim zdaniem, tym bardziej, że raptem kilka czy kilkanaście bitew, no kilkanaście może bitew bardziej ym, wystarczy na to, żeby zdobyć wszystkie nagrody, y, a te bitwy, jak widzicie, też nie są zbyt długie, możecie wyjechać, wyfarmić co macie wyfarmić, wyłączacie bitwę, wskakujecie do następnej jakimś innym czołgiem. Myślę, że każdy z was ma sporo różnych czołgów niskiego tieru, na których będziecie mogli się tutaj dobrze pobawić. Możecie napisać w komentarzu na przykład, jaki jest fajny czołg, żebym mógł sobie przetestować, bo ja tak jak powiedziałem, przetestowałem kilka różnych czołgów. Ten T siedem Combat Car siadł mi chyba najlepiej, ale może wy znajdziecie jakąś fajną maszynę, którą też będzie można sobie śmiesznie pograć. Zacząłem się zastanawiać, czy na przykład takiego lefaka, takiej piąto-tierowej, znienawidzonej przez wszystkich arty nie wziąć, dlatego że ona będzie miała prawdopodobnie bardzo dużo punktów wytrzymałości, bo będzie poważnie zbuffowana i ona fajnie strzela pociskami kumulacyjnymi na wprost i można by spróbować zagrać ją po prostu jak T D K. Mamy dużo punktów wytrzymałości, czyli jesteśmy w stanie przyjąć jakieś strzały. Możemy wyjeżdżać, ona siedem sekund bodajże ładuje, więc zadaje duże uszkodzenia. Tutaj pewnie ma zbuffowane jeszcze uszkodzenia i ma zbuffowaną penetrację. Mogłoby być na takim lefaku jeżdżącym i, i strzelającym, strzelającym jak T D K całkiem zabawnie, więc może to sobie przetestuję i ewentualnie, jeżeli będzie fajnie, to wam to na YouTubie pokażę. No ale jeżeli wy macie jakieś pomysły, to również zachęcam, zapraszam do napisania w komentarzu i podzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Bitwa się już kończy. Jak widzicie, w ogóle to była dziwna bitwa, bo ja tą bitwę grałem w piątek po południu, jakoś koło piętnastej, szesnastej godziny i zobaczcie, że wylosowało mi bitwę na trzynaście czołgów. To też takie dość zaskakujące, nie wiem dlaczego tak się stało, ale może po prostu matchmaking działa w tym przypadku tak, że po prostu wrzuca sobie ludzi, ile jest w kolejce, to wrzucamy, wrzucamy, no bo tak naprawdę nie patrzę tutaj na, na to, jakie są tiery, bo nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że wszystkie czołgi są traktowane właściwie tak samo, bez żadnej różnicy. pięć tysięcy pięćset uszkodzeń na T siedem Combat Carze, bardzo ładny wynik, <laughs> że tak powiem. Oczywiście nie do zrobienia w normalnej bitwie, ale ym, w tym trybie całkiem fajnie. Polecam wam spróbować, polecam wam się pobawić i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, pa pa.